Pięknie pożegnali się ze stadionem miejskim piłkarze Mazura Ełk. W ostatnim występie przed modernizacją obiektu Ełczanie pokonali po dramatycznym meczu Zatokę Braniewo jeden do zera. Był to szlagier dwudziestej piątej kolejki czwartej ligi, bo Mazur Ełk jest ligowym liderem, a Zatoka zajmuje trzecie miejsce. I jak przystało na drużyny z czuba tabeli, kibice zobaczyli niezłe widowisko i dziewięćdziesiąt minut dobrej gry.
Gospodarze pokazali też się z dobrej strony, chociaż żadnej klarownej sytuacji nie, nie mieli w sumie przez cały mecz. My stworzyliśmy trzy praktycznie setki, które mm, trzeba było wykorzystać. Mecz całkiem inaczej by się ułożył, a tak szkoda.
W pierwszej połowie obie ekipy toczyły wyrównaną grę, w drugiej coraz lepiej poczynał sobie Mazur. Dogodne sytuacje marnowali Jakub Golak, który strzelił z około siedmiu metrów obok słupka, i Szymon Chudziński, który trafił prosto w bramkarza w sytuacji sam na sam. Wszyscy pogodzili się już z remisem, gdy w dziewięćdziesiątej czwartej minucie pod bramkę rywali zawędrował obrońca Radosław Guzowski. Precyzyjnym strzałem umieścił piłkę w siatce.
Bardzo mobilizowaliśmy się przed tym meczem. Mówię, no ta runda nie wygląda super w naszym wykonaniu, ale <clears throat> e, wola walki w tym zespole e, no jest przeogromna. Myślę, że są jeszcze bardzo duże rezerwy, jeżeli chodzi o ten element e, mentalny.
Mazur tym spotkaniem pokazał, że walczy się do końca i że nieprzypadkowo prowadzi w czwartej lidze. Zatoka przesunęła się o dwa oczka w górę i jest już trzecia. To dla rywali Mazura jeszcze za mało.
Stać nas na więcej, na pewno. Pokazaliśmy to w, w poprzednich sezonach w czwartej lidze, tej silniejszej, gdzie byliśmy w, w czołówce, praktycznie graliśmy też baraż, który przegraliśmy nieszczęśliwie, można powiedzieć. No i trzecie miejsce raczej nas nie zadowala.
Od teraz Mazur na swoje pojedynki będzie jeździł do Olecka. W międzyczasie wybierze się jednak do Braniewa, gdzie znów zagra z Zatoką. Tym razem o awans do półfinału Wojewódzkiego Pucharu Polski. Trener zapewnia, że drużyna tego meczu nie podda.
Ja nie potrafię powiedzieć zawodnikom, że odpuszczamy mecz. No to jest po prostu e, postępowanie niegodne każdego sportowca. E, no chyba że naprawdę sytuacja zmusi mnie do tego.
Awans Mazura do trzeciej ligi staje się coraz bardziej prawdopodobny. Drużyna ma już siedem punktów przewagi nad rywalami. A oto terminarz spotkań Mazura w Olecku.